Niech nikogo nie zmyli ten obrazek. Mamy miesiąc wrzesień, to nie jest maj. A rododendron Weinlese, odmiana kolekcjonerska tego przepięknego, wiecznie zielonego krzewu, kwitnie teraz najbardziej spektakularnie. Jest to jedna z nielicznych odmian kolekcjonerskich rododendronów, która powtarza kwitnienie jesienią, a nawet powiedziałbym, że to kwitnienie wiosenne jest troszkę mniej obfite niż to jesienne. Zjawiskowe kwiaty w kolorze karminowo-czerwonym zdobią krzew już od połowy sierpnia aż nawet do listopada. A w zeszłym roku jeszcze pojedyncze kwiaty zaczęły otwierać się w listopadzie, tyle że pod koniec tego miesiąca mróz no niestety zważył pąki i już się nie rozwinęły. Następnie ten rododendron kwitnie na przełomie maja oraz czerwca, tyle że jeśli kwiatów jesienią będzie dużo, tak jak na przykład w tym sezonie, no to wtedy to kwitnienie wiosenne nie będzie na pewno aż tak spektakularne, jak powinno być. Ale mnie osobiście to kwitnienie właśnie jesienne bardziej cieszy, ponieważ jest to zupełnie niecodzienny widok o tej porze roku, żeby w ogóle rododendron kwitł. Weinlese to niemiecka odmiana rododendrona, która oprócz wspaniałych kwiatów i nietypowego kwitnienia ma również niezwykłe liście, które są, przynajmniej wyglądają moim zdaniem, tak bardzo egzotycznie. A poza tym są one po wierzchniej stronie takie matowe. Od spodniej strony mają kutner, który jest taki brązowo-srebrny, w zależności od lat pojedynczego liścia. Im starsze liście, tym więcej tego brązowego kutnera na spodniej stronie liścia. No i warto też zaznaczyć, że młode przyrosty, które pojawiają się w maju, są w kolorze srebrnym. Tutaj pod drzewem są posadzone cztery rododendrony Weinlese i one stopniowo tak się rozwijają. No i wyglądają tutaj, sami przyznajcie, bardzo fajnie. Jest to miejsce półcieniste, czyli takie, które najbardziej odpowiada rododendronom. Gleba jest tutaj kwaśna i dosyć zasobna w wilgoć. Pomimo tego, że tutaj te, te rododendrony rosną pod drzewem, no to jednak tutaj w tym miejscu w ogrodzie tej wilgoci jest wystarczająco dużo, aby rododendrony mogły tutaj pięknie i swobodnie się rozwijać. Pamiętajmy o tym, że rododendrony nie lubią suszy, zwłaszcza nowo posadzone sadzonki, które się nie ukorzeniły, a rododendrony tak szybko się nie uko-, nie ukorzeniają. One mają taki dosyć mały system korzeniowy, bardzo drobniutkie korzonki, dlatego też zresztą stare krzaki można przesadzać już Nawet te, które mają dwadzieścia trzydzieści lat, nie ma z tym problemu. Ale mm, trzeba zadbać o to właśnie, żeby dostarczać dużo wody rododendronom, zwłaszcza jeszcze takim nieukorzenionym roślinom. Kwitnienie tych rododendronów w tym roku będzie wyjątkowo długie i obfite. Spójrzcie tylko, ile ten rododendron ma pąków kwiatowych, które cały czas będą się rozwijać. Zwróćcie jeszcze raz uwagę na te fantastyczne liście. One są takie mocno żebrowane. Widać wspaniałą fakturę tych liści. No i też na niektórych liściach jeszcze widzimy taki srebrny kutner, nalot. To nie jest mączniak, żeby ktoś sobie nie pomyślał. To jest typowa kolekcjonerska odmiana rododendronów, wyłącznie dla osób, które kochają te wspaniałe krzewy. Mrozoodporność tej odmiany jest względnie wysoka, wynosi ona minus dwadzieścia dwa stopnie.